Mecenasem kanału Retro Siedlce jest firma EIB SA.
Specjalnie dla Państwa stworzyliśmy Retro Siedlce. Chcemy pokazać, jak wyglądało nasze miasto na przestrzeni lat. Zostań mecenasem lub sponsorem kanału i pomóż w pracach nad archiwum. Reklama @tv-wschod.pl, telefon 600 281 863. Dołącz do naszej społeczności, zasubskrybuj kanał i udostępniaj znajomym.
Do 30 maja będzie zamknięty dla ruchu kołowego odcinek ulicy Starowiejskiej między skrzyżowaniem z Kazimierzowską oraz pierwszej Brygady Legionów. Na zamkniętym odcinku będzie kontynuowana budowa wodociągu i kanalizacji. Do zakończenia rozpoczętych w poprzednim roku prac pozostało jeszcze ułożenie sieci na około 150-metrowym odcinku ulicy, a później odbudowa jezdni. Koszt tegorocznych prac na Starowiejskiej wyniesie około 1 000 000 złotych. Objazd zamkniętego odcinka będzie taki sam jak poprzednio. Jadącym z centrum w kierunku Łosic i zakładów zlokalizowanych w południowej dzielnicy przemysłowej będą skręcać w ulicę Wyszyńskiego i dalej Brzeską, Starzyńskiego, do Terespolskiej i Janowskiej. Tędy też, tak jak jesienią, będą jeździć autobusy MPK kursujące na liniach nr 16, 34, 6, 26, 14 i 23. Wyznaczone przez drogowców objazdy to jedno, a praktyka to drugie. Część kierowców nie ogląda się na objazdy oraz ustawione znaki drogowe, tylko skraca sobie drogę jadąc chodnikiem. A piesi? Piesi, jeśli chcą ocalić życie, muszą ustąpić przed maszyną, o czym przekonał się nasz reporter.
Kręć go. A czekaj, ja teraz zejdę. Kręć go jak jedzie. Kręć go. O, dawaj następnego. Dawaj następnego. No czego? No czego? Co się nie podoba? Ja na chodniku stoję. Co, ma pan jakieś wątpliwości? Ja nie mam żadnych. Stołka nie masz jakiego, stołeczek se wezmę i usiądę, rozumiesz, tutaj, będę siedział. Nie pojedzie pan, no. Bo ja mam tu spotkanie, mam randkę w tym miejscu i muszę poczekać. I gdzie pan jedzie? Proszę? A tutaj jest po chodniku się jeździ? Nie, wie pan. To pan mnie przejedzie, no.
Kręć. Kręć, kręć, kręć. Kręć, kręć, kręć. Mnie nie interesuje, gdzie pan jedzie, proszę pana. Tu jest zakaz tam, jak pan widział.
Jak widać, Polak potrafi ominąć wszelkie zakazy i najczęściej udaje się to bezkarnie. Do ulicy Starowiejskiej jeszcze wrócimy.
Mecenasem kanału Retro Siedlce jest firma EIB SA.
Specjalnie dla Państwa stworzyliśmy Retro Siedlce. Chcemy pokazać, jak wyglądało nasze miasto na przestrzeni lat. Zostań mecenasem lub sponsorem kanału i pomóż w pracach nad archiwum. Reklama @tv-wschod.pl, telefon 600 281 863. Dołącz do naszej społeczności, zasubskrybuj kanał i udostępniaj znajomym.